Państwa, Dariusz Szpakowski, razem ze mną mecz komentować będzie Włodzimierz Szaranowicz. Włodek, jedno zdanie na temat dzisiejszego spotkania.
Równe zespoły, spodziewam się sporo walki.
Gwizdek sędziego, ruszyli, przed nami dziewięćdziesiąt minut. Pięknie piętą, dokładnie do kolegi. Anderson, ależ niesamowity atak obrońcy. Hernandez. Nani. Anderson. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Chyba nie miał lepszego pomysłu i zagrał do bramkarza. Iniesta. Fabregas. Dostrzegł partnera. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Iniesta. Ładnie dograł. Dobra okazja, ale świetnie teraz zablokował. Sędzia odgwizduje zagranie ręką. Sergio Busquets. Odważne, ale czyste wejście obrońcy. Mamy aut i rozpocznie Barcelona. Podał do partnera i znowu piłka do Xaviego. Czy to wykorzysta? Messi, Messi, no, wkręcił w murawę obrońcę drużyny przeciwnej. Zupełnie sobie z nim nie radzą. Świetnie przejął to Puyol. Piłka w pole karne! Łatwo przejęła obrona to dośrodkowanie. Jak widzimy, arbiter przyznaje rzut wolny za zagranie ręką.
Ten rzut wolny z tego miejsca może się dla nich źle skończyć.
Sędzia przywołał gracza do siebie, no i upomniał go.
Teraz musi się mieć na baczności.
No, widać, że we dwóch rozegrają ten rzut wolny. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ależ teraz zmylił wszystkich. I piłka trafia w mur. Barca rozpocznie grę od wrzutu z autu. Nie wiem, czy wiesz, Włodek, ale każdy z olbrzymich ekranów na Wembley ma wielkość sześciuset standardowych domowych telewizorów.
To robi rzeczywiście po przebudowie wrażenie, a warto przypomnieć, że w przebudowie uczestniczył polski projektant Edward Obiała.
Udane podanie. Zaprzepaszczona szansa na zdobycie bramki. Spalony. Piqué. Xavi. Messi. Kolejne podanie. Fabryk chciał przelobować bramkarza.
Ale bramkarz okazał się również czujny.
Xavi. Sergio Busquets. Pięknie podał. Fabregas! Udany odbiór Vidicia. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Nani. No jest wybornym technikiem, niezwykle ciężko odebrać mu piłkę. Ależ ładne wejście Puyola. Zdecydował się na strzał, ależ mieli teraz szansę.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
Manchester United wykonywać będzie rzut rożny. Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola. Iniesta. Ależ ładnie czerwone diabły odzyskały tę piłkę. Evra. Nani.
Oszukał obrońcę.
Kapitalna wrzutka! Niebezpiecznie, bezpańska piłka. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Xavi. Fabregas. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Nani. Może wyciągnąć po tym faulu żółtą kartkę Mehmet Ildiras. Tylko upomnienie, choć powinna chyba być kartka.
Sędzia dał mu jeszcze jedną szansę.
Zdecydował się dośrodkować. Rooney! Czy to wykorzysta? No, nie zawsze wszystko się udaje. Czy to wykorzysta? No, stanął na wysokości zadania. Anderson. Próbują teraz skrzydłem.
Uwaga, zacentrował. Brawo, znakomita obrona. Manchester United będzie miał okazję z rzutu rożnego. No chyba nie sądzi. I w tym momencie zakończyła się